Drodzy Państwo, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na koncercie karnawałowym Gdy Folklor milknie. Jest to jedna z imprez, jeden z, jeden z koncertów w ramach obchodów jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia Zespołu Pieśni i Tańca Ziemi Cieszyńskiej imienia Janiny Marcinkowej, która akurat przypada na ten rok. Drodzy Państwo, ten koncert, jak każdy nasz koncert, będzie wyjątkowy, ale myślę sobie, że to będzie nawet taka wisienka na torcie w obchodach naszego jubileuszu. A dlaczego? Wyobraźcie sobie Państwo, że koncert nie został zainicjowany przez zespół, przez kierownictwo, przez instruktorów. Wręcz tutaj wyszła inicjatywa od samych wykonawców. Dzisiejsi wykonawcy to będą osoby, które są związane obecnie z zespołem, które były związane z zespołem, które są na co dzień jeszcze teraz też czynnymi zespolakami. Są to osoby, które ich życie zawodowe jest związane głównie z muzyką i to one postanowiły stworzyć ten koncert od samego początku do samego końca. Są wykonawcami, reżyserami tego dzisiejszego widowiska. A co będziecie Państwo mogli usłyszeć? Będziecie słyszeć muzykę musicalową, operetkową, filmową, więc teraz myślę, że już nazwa tego koncertu jest w zupełności wyjaśniona. Wiemy już wszyscy, dlaczego Gdy Folklor milknie, ponieważ dzisiaj nie usłyszymy ani jednego utworu związanego z naszą podstawową działalnością zespołową. Zapraszam Państwa do wspaniałych wrażeń i oczywiście, drodzy Państwo, po koncercie zapraszam do naszego stoiska. Nie rozprowadzaliśmy biletów, nie chcemy absolutnie w żaden sposób robić w tym roku imprez biletowanych, ale oczywiście prosimy o zakup ciasta, ewentualnie o wsparcie i wrzucenie jakiegoś symbolicznego grosza do puszki. Cały koncert poprowadzi dzisiaj pod względem merytorycznym pan Jakub Skałka, który również miał swój króciutki epizod w naszym zespole, ale mamy dalej nadzieję, że jeszcze do nas wróci. <laughs> Więc zapraszamy. Ogromne brawa dla wszystkich naszych wykonawców.
Można serce okłamywać, choć mądrzejsze jest niż ty. Można sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już serce daje znaki, że się w życiu stało coś. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwie drgnie, a już się wie, Że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk, co się wplata w sen, słodki sen. I tylko oczy zamglone pokaż, wtedy na pewno już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwie drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwie drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten.
Kiedyś byłam różą dla twojego serca. Kiedyś byłam różą twoją.
Cierniem jestem dziś, gdy się przyglądasz mi. Nie kobietą Bóg mi daje, Bóg mi odbiera. Kiedyś byłam różą, lecz nie jestem teraz. Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa, bo nie jestem twoja A na moim dachu gniazdo znów ożyło. Do domu bociany wróciły, a ja śniłam znów, że jagody tu. Wrócisz miły, Bóg mi daje, Bóg mi odbiera. Kiedyś byłam różą, lecz nie jestem teraz. Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa, bo nie jestem twoja już. O, Bóg mi daje, Bóg mi odbiera. Kiedyś byłam różą, lecz nie jestem teraz.